Witajcie moi kochani. Zaczynamy vlog marc. Tak, vlog marc. Już sobie przypomniałam. Chciałam powiedzieć vlog Christmas vlog. Nie, jak to było? Kurna. Zapomniałam. No nic. Tak, zaczynamy. Postaram się nagrywać tak, żebyście mieli chociaż raz w tygodniu, bo codziennie nie wiem, czy będę w stanie puszczać filmiki, ale jak coś tam nagrywam, to sobie potem ustawiam wszystko, żeby Wam się w czasie wszystko odsłaniało. <clears throat> Zerkam tak, bo smażył placki dla Wojtka i w sumie dla wszystkich domowników, no ale wiadomo, mąż w pracy, Krystian w szkole, a ja z Wojtkiem siedzę. Wojtek już zjadł 3 placki. Już zjadł 3 placki. Mamy wczesną godzinę. <coughs> Przepraszam, mamy wczesną godzinę. Ja jestem na razie tylko po pielęgnacji, zaraz będziemy się dalej ogarniać, może wyjdziemy na jakiś spacer. W sumie jeszcze nic nie wymyśliłam na obiad. I co? Nie wiem, co na obiad, naprawdę. Zrobiłabym jakąś zupę, no ale zrobić jakąś zupę, spytać się, jaka zupa, nie wiem, nie wiedzą. Spytać się, przyszedł Wojtek. Spytać się, co na obiad, też nie wiedzą. No nic. Na razie się rozłączam i robię swoje placuszki. Zaraz Wam pokażę. Wojtek. Wojtek oczywiście przyleciał, bo usłyszał, że mama nagrywa. A tak to się dopiero pięknie bawił. Teraz Wam pokażemy, jak wygląda nasz poranek. Nasz poranek wygląda tak. Tu mamy starte 2 jabłuszka, jajeczko, trochę mąki pszennej. I Krystian ze szkoły przyniósł jakieś tam serki i kefiry, więc to wszystko rzuciłam, wymieszałam. Tu się smażą, tu obciekają z tłuszczu i tutaj jak widać. I tak, u mnie w kuchni wszystko można znaleźć. I taki wazon, i chleb, i to. Ale najlepsze, oczywiście krzesełko, tak, Wojtek zawsze ze mną gotuje, więc na krzesełku. A to jest to, co Wojtek uwielbia. Tak wygląda moja kuchnia codziennie. Jak poukładam, to on zaraz to przyjdzie, wszystko rozwali. Więc chyba nie ma sensu, żebym ja to wszystko sprzątała. A przynajmniej nie teraz. Wodę. Dobra, może firankę odsłonię. Piękną pogodę, słoneczko świeci. Mamy 3 stopnie na plusie na razie.
Tu oczywiście zostało wszystko dla mnie, żebym miała co robić, podzmywać. Tak, no pewnie. To jest moja herbata. Tu jest oczywiście Krystiana herbata, jak zwykle. Ile bym mu herbaty nie zrobiła, wiecznie jest zostawiona. Bo przecież dziecko nie ma czasu wypić na spokojnie herbaty. Wojtek już poleciał, ale pewnie zaraz jak usłyszy, że gadam, to pewnie przyleci z powrotem. Straszne parcie ma na szkło. Tam coś buszuje w pokoju. Zaraz trzeba sprawdzić, co on tam buszuje. Pewnie rozwala wszystkie zabawki, żebym miała co sprzątać. Patrzcie, co Wojtek wyprawia. Myślę, co to za hałas, a kolega tak, wyciąga Krystiana zabawki. Właśnie wyciągnął sobie dzidę. Tak, żeby się pobawić. No pewnie. Jego zabawa wygląda na to tym, że wszystko pcha do buzi. <clears throat> Łobuz! E! Widzicie? Co ty to wyprawiasz z tą dzidą, Krystiana? Ale te zęby swędzą. Ale te zęby swędzą. Tak. Tak. To nie jest dobry pomysł. Witajcie, moi kochani, w kolejnym dniu Vlogmarca. Co dzisiaj mamy? Dzisiaj mamy Dzień Kobiet. Więc moje drogie, wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet. Aby ten dzień był dla Was bardzo wyjątkowy, miły, spędzony wspólnie z ukochanymi osobami, które Was doceniają. Ja dzisiaj oczywiście też spędzać będę z moimi ukochanymi osobami, aczkolwiek teraz u mnie jest taka cisza, bo Wojtek poszedł spać, a mnie głowa łupie. W sobotę nic kompletnie do Was nie nagrywałam, nic, po prostu moja głowa puchła. Nie wiem, czym jest to spowodowane i tak samo dzisiaj od rana. A później się spodziewam gości, więc mam nadzieję, że jakoś mi to przejdzie. Mam nadzieję. <clears throat> Tak. Ale oczywiście kobieca siła jest nadzwyczajna, moc bardzo, bardzo, aż mi brakuje słów. Więc oczywiście dzisiaj robię rosołek na obiad dla moich gości. Do tego będę piekła udka z kurczaka, zrobię ziemniaczki i mizeria i sałatka z mix sałat. I do tego coś tam dorzucę, zaprawię przyprawami, olejem albo oliwą.
Na deser mam oczywiście ciasto zrobione. Ciasto nie nagrywałam, jak kręciłam, ale powiedziałam. Widzicie co, ja chyba nie powinnam nagrywać dzisiaj nic. Ciasto robiąc nie nagrywałam, po prostu jakoś tak nie czułam się zapewnie z tym przepisem, a zresztą ja Wam wszystko podlinkuję, jak będziecie mieli ochotę, to sobie zobaczycie, naprawdę na tej stronie są fajne przepisy. Myślę, że w miarę proste. To jest w sumie już drugi chyba przepis, jaki robię z tej strony. To jest I Love Bake. Bake, bake, bake. Tak, chyba bake się mówi. Mój angielski jest taki, wiecie. Jest, ale i jest. <laughs> Co ja jeszcze mam dzisiaj do Was do opowiedzenia? A, jeszcze zrobię dwie sałatki na później. Będzie ciasto, kawa i dwie sałatki. Pierwsza to jest taka makaronowa z tuńczykiem, a druga to jest roszpunka, bekon przysmażony, prażone ziarenka słonecznika, trochę fety, oliwki, pomidorki koktajlowe i chyba tyle. Nie wiem, zresztą wiecie co, ja to tak nie jakiegoś konkretnego przepisu nie mam, po prostu to, co mam w lodówce, to rzucę do tego, wszystko ogarnę i wiadomo, na pewno będzie smaczne. Co tam jeszcze? Byłam w sobotę w Lidlu. Tak, w sobotę byłam w Lidlu. Bardzo dużo ludzi było u nas w sobotę w Lidlu. Nie wiem, czym to jest spowodowane, czy to jest ten koronawirus, czy co, ale naprawdę dawno już nie widziałam tyle ludzi w Lidlu. I też nie wiem, na co ja wydałam tyle pieniędzy, bo wydałam prawie 200 zł i tak szczerze mówiąc nie wiem. Podstawowe produkty, praktycznie te same, co kupuję co tydzień i jakoś tak wyszło. Ale dobra. Zerkam tutaj na dół, bo udało mi się kupić dwie rzeczy w Lidlu. I szczerze mówiąc nawet nie wiem, jakie dwie rzeczy. Pierwsza to jest pewnie jakieś płatki pod oczy, patrząc na obrazek, i cena jest z 5 zł na 2,50. Zaraz zobaczymy, co tutaj pisze ciekawego. Jest napisane. Nie pisze. A, energetyzujące płatki pod oczy. Ile mamy to trzymać? Dobra, jest tak napisane dużo, że po prostu później będę czytać. A, widzę, 15 minut. <laughs> Druga, L'Oreal.
Czarna. Z 5 zł także na 2,50. I co my tu mamy? Co my tu mamy? Maska czarna, czysta glinka, detoksykująco, rozświetlająca. 5-10 minut trzymać. Więc może dzisiaj wieczorem sobie wykorzystam. Z okazji Dnia Kobiet. Czemu zawsze dobry pretekst. Poleżeć bardzo nie mogę, no bo ktoś musi jednak ogarnąć ten obiad. Makijażu jako tako też nie robiłam, jak widzicie. Nie mam nic na brwiach, rzęsach. Jedynie usta pomalowałam, żeby jako tako wyglądać. I krem koloryzujący nałożyłam. Też coś mi tutaj wyskakuje, nie wiem co to ma być. I coś tutaj mi źle wyszło. No dobra, powiedzmy, że jakiś taki kolor nie do końca trafiony, jakaś ta konsystencja jest taka... Chyba za bardzo przyzwyczaiłam się do innego BB, no ale dobra. Gadać, gadać, gadać i gadać, tak? Głowa mnie łupie i nie wiem bardzo, czy mam dużo do Was gadać. Mam nadzieję, że jak sklepię ten filmik, to będzie jakieś <laughs> 10 minut. Może później jeszcze Wam pokażę, jak wygląda to ciastko. Podlinkuję Wam na pewno. I co? I mam dla Was z okazji Dnia Kobiet rozdanie. I właśnie idę, chyba je naszykuję. Przyniosę, bo nie wzięłam ze sobą, zostawiłam to w pokoju. A Wojtek tam śpi, więc muszę być bardzo cicho, żeby chłopaczyna nam pospał, bo jak będą goście, to wiecie, potem jest taki marudny. A chłopaczyna w kwietniu ma roczek. Tak, w kwietniu już będziemy mieli roczek i już trzeba myśleć. Już tam powoli się pytają, jakie prezenty chcemy dla Wojtka, czy jakąś gotówkę, żeby coś tam mu kupić, no bo jednak liczę na to, że będzie wakacje, super pogoda, no to trzeba jakieś buciki do chodzenia pierwsze kupić, jakieś ciuszki na lato, więc może w ten deseń uderzymy, no bo wózek, najpierw chcieliśmy, żeby wózek złożyli się i kupili, no ale wózek w końcu kupiliśmy sami, w super cenie, więc mówię, a dalej, a dalej, a dalej, a dalej właśnie nie wiem. No ale dobra. Idę, naszykuję sobie rzeczy i zaraz do Was wrócę i pokażę Wam, co jest na rozdanie i co musicie zrobić. Dobra, już dla Was wszystko naszykowałam. I co? Będę chyba po kolei Wam pokazywać, co ciekawego zakupiłam dla Was na rozdanie. Tylko myślę, od czego zacząć. Dobra, lecimy po kolei. Pierwsza rzecz to jest... Dobra, nie odbija się światło. Taka serduszka. Mam nadzieję, że to Powiedzmy, że coś tam złapało. Wygładzająca maseczka do twarzy Eveline. Jakaś chyba nowa, w sumie nie wiem, wiecie co, bo ja to tak nie zwracam uwagi, czy są nowe, czy nie, ale fajnie wygląda. Jest taka różowa słodka, więc myślę, czemu nie. Następną rzeczą Effect Time. Złota maseczka. To jest złoto kwas hialuronowy. Co ona ma robić? Czekajcie, bo nawet nie bardzo się wczytywałam się już jakiś czas temu. No dobra, odświeża, błyskawicznie poprawia jej wygląd skóry. Wszystko do przetestowania, do ocenienia, czy fajne produkty, czy nie fajne. Następna maseczka to jest Botanique. Nie wiem, jak to się dokładnie tam czyta. I to jest węglowa czarna maseczka. Usuwa zanieczyszczenia i martwy naskórek, oczyszcza pory, absorbuje sebum, wygładza i detoksuje skórę. Taka czarna, dosyć mocna. Używałam ją, miałam dosyć mocna. Następna maseczka Express Maska, 4 razy glinka, glinka oczyszczająca, redukuje pory, nawilża. Z firmy Perfecta. I jest sporo, bo jest 8 tam mililitrów. Ale tu widzę, wszystkie mają fajne pojemności, więc na pewno dla mnie te większe to nawet na 2 razy ja używam, bo jakoś tak za jednym razem to jest za dużo na twarzy. Następna maseczka ekspresowa, maseczka odżywienie, miodowa maska, głęboko oczyszczająca, miód manuka, olej z migdałów, firma Perfecta. Mogliście je widzieć w A-Show w poprzednim filmiku, bo ja tam właśnie wzięłam i je złapałam. Dużo było fajnych maseczek, można było siedzieć, czytać, dobrą godzinę przesiedzieć w tych kosmetykach, no ale ja to niestety na prędce wpadłam i wypadłam. Następną rzeczą, która jest polecana, fajna, relaksująca i to jest tołpa sól borowinowa. Powiem Wam, że super sprawa, naprawdę fajnie wycisza, relaksuje, więc także stwierdziłam, że z okazji Dnia Kobiet dla Was w sam raz na wyciszenie, relaksik jak nic. I teraz mamy tu jeszcze 3 rzeczy.
Dwie z Eveline'u, więc weźmiemy najpierw te z Eveline'u. Pierwszą rzeczą jest jakaś nowość. Jakaś nowość. To jest nawilżający balsam do rąk. Papaja, kokos, masło shea, szybko wchłaniająca się formuła. Żałuję, że nie wzięłam sobie. To bym Wam powiedziała, jaki to jest zapach, ale po prostu kremy do rąk mam i na razie nie stwierdzam, żebym miała kupować. A pokazuję Wam, że jest zamknięte, że naprawdę nie otwierałam, nie wąchałam, więc ciężko mi stwierdzić, jak to. Miałam telefon i nie wiem teraz, na czym ja stanęłam. Dobra, pokazywałam Wam ten krem do rąk. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, że zapach będzie obłędny, tak jak oceniali to na YouTubie czy na Instagramie. Następną rzeczą jest Eveline, wygładzająca pomadka ochronna, bananowy mus, olejek kokosowy, marula, masło shea. Coś takiego. Ja to uwielbiam, takie rzeczy. Mazidła wszelkie, ja mogę nie używać pomadek kolorowych, ale pomadki takie ochronne do ust ja mam zazwyczaj dwie albo trzy. Jedna zawsze leży w domu, druga jest zawsze w torebce, trzecia zdarza się, że leży otwarta w łazience. I ja po prostu tak wszystkie uwielbiam maziać. Tu mamy takie złote opakowanie. Były duże wiatry, zimy nie było, ale ta pogoda jest taka szaro-bura, więc o usta też musimy zadbać i je troszkę zregenerować. I ostatnią rzeczą, <clears throat> którą złapałam dla Was, produkt kompletnie mi nieznany. Nie będę krzywdzić nazwy firmy, nie powtórzę Wam, zaraz sobie przeczytacie. Olejek z czarnuszki. Tajemnica pięknych włosów. Filtr UV plus malachit, nie wiem. Nie wiem, co to jest kompletnie. Zdrowe, mocne i silne włosy. Odżywianie, regeneracja i nawilżenie. Taki olejek do wcierania. Zaraz Wam nanieś kilka kropelek serum na mokre lub wilgotne włosy. Staraj się równomiernie rozprowadzić kosmetyk na wszystkie pasma, nie spłukuj. Tu Wam zaraz pokażę. O tak otwieram. Tu mamy 20 ml. Ja kupuję różne olejki do włosów. Obecnie mam olejek arganowy i jeszcze jakiś. Zaraz Wam powiem, czekajcie, ja tu mam napisane, co ja mam.
Z orzechów makadamia, tak. Lodówka to jest moja wielka ściągawka. Ja sobie różne rzeczy, które znajdę tam na YouTubie, czy na Instagramie, czy nawet na Facebooku, jakieś fajne kosmetyki, które mnie zainteresują, to sobie po prostu notuję na karteczkach i przyklejam do lodówki i tak wiszą. Więc mam nadzieję, że też mi opowiecie, jak ktoś wygra. No, liczę, że ktoś wygra oczywiście. Jak to się stosuje, czy fajnie, coś tam odżywia te włosy i tak dalej. Więc tak, to było wszystko dla Was. Tu jest raz, dwa, trzy, cztery rzeczy. 5, 6, 7, 8, 9 rzeczy mam dla Was. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Takie coś innego. Chociaż maseczki to chyba zawsze kobieta sobie kupuje, coś tam sobie sprawdza. Warunki, jakie musicie spełnić. To pierwsze, musicie być subskrybentami mojego kanału i oczywiście otwartymi. Ja będę patrzeć, czy jesteście otwarci, czy ja jestem u Was widoczna. To jest mój warunek, żebym po prostu wiedziała stan faktyczny i rzeczywisty. Na czas. Czas ile ten. Dzisiaj mamy niedzielę. Opublikuję pewnie filmik, bo nie wiem, czy się wyrobię w piątek. Niedzielę. Czy się dzisiaj wyrobię z puszczeniem filmiku? Jak nie, to na pewno będziecie się tego spodziewać. W poniedziałek. I tak myślę, <laughs> do kiedy Wam to puścić. Myślę, że w niedzielę. Myślę, że do niedzieli, do godziny 12. W niedzielę do godziny 12. To jest niedziela, będzie 15. Do 15 marca, do godziny 12. Sprawdzam komentarze. Komentarze właśnie. Pod filmikiem zapraszam na komentowanie. Wystarczy napisać biorę udział, czy jakoś wstawić emotkę i dla mnie to będzie znak, że bierzecie udział w konkursie, w rozdaniu w sumie bardziej. Tak, i w niedzielę o 12 ja sobie wszystko sprawdzę. 12 w sumie 1, sprawdzę wszystko, czy się zgadza. I jak się...
Oczywiście bateria. I jak się wszystko zgadza, zrobimy losowanie i mam nadzieję, że wygra osoba i będzie zadowolona osoba. Osoba, bo może być też mężczyzna, który chce wygrać dla swojej kobiety, więc wiecie, nie jestem wybredna. Mężczyźnie też wyślę taki fajny prezent. I coś ja jeszcze miałam powiedzieć? Dobra, do niedzieli, do 15 o godzinie 12 kończymy zabawę. W poniedziałek będzie, w poniedziałek, we wtorek, zależy jak dostanę adres, wyślę to. I do zobaczenia, moi kochani, na następnych filmikach. Buziaczki.